Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku naszej wspaniałej serii Challenge. I w tym odcinku będziemy, jak pewnie domyślacie się po tytule, oswajać zwierzęta. Julia Julka zaproponowała właśnie taki challenge, żeby oswoić wszystkie zwierzęta i jak widzicie na tej grafice, która teraz się wyświetla, mamy kilka zwierząt takich oswajalnych, które możemy podzielić na moby pasywne i moby neutralne. Pasywne to są takie, które nawet jak uderzymy, to nam nie oddadzą, i moby neutralne takie, które zaatakujemy, no to nam będą oddawać, tak? Więc mamy z mobów neutralnych lamę i wilka. Natomiast jeśli chodzi o moby pasywne, to mamy konia, konia szkieleta, czy szkieletora, kota, muła, osła i papugę. I proponuję, bo koń szkielet da się pojawić, ale teraz wam się wyświetli kolejna plansza, gdzie jest pokazane z Wikipedii tak naprawdę, jak osiągnąć tą pułapkę szkieletową, żeby pojawiły się te konie szkielety. I to musi być tak, burza, musi walnąć piorun, się pojawić ta pułapka i trzeba zdobyć tego konia. Uznajmy, że koń szkielet będzie się raczej zaliczał do koni, więc musimy oswoić konia, kota. Muł to nie jest zwierzę, które naturalnie występuje, także też byśmy musieli je pominąć. Osiołka, tylko z kolei nie wiem, czy osła nie zaliczyć do koni, no ale powiedzmy, że spróbujemy go znaleźć. I papugę. No i oczywiście lama i wilk, które są mobami neutralnymi. Także musimy sobie stworzyć nowy świat. Survival, normal, wszystko zostaje normalnie, tylko tu sobie nazwiemy, że to jest challenge. Okej, moi drodzy, pojawiliśmy się na świecie i e, już widzimy koniki, <laughs> także pierwszy mob mega szybko będzie odhaczony, e, także e, pana wybierzemy. Proszę mnie nie zrzucać. Proszę nie zrzucać. Proszę nie zrzucać. Nie, nie, nie zrzucamy. Nie zrzucamy. Nie z... O, best friend forever? Tak? O, jest oswojony git, no to mamy oswojonego konika i czy nie mamy siodła, także sobie na nim nie pojeździmy niestety, ale pierwsze zwierzę możemy sobie odhaczyć i no zostaje takie banał, czyli po prostu zebranie drzewka i szukanie dalszych mobów.
Moi drodzy, prawie zginąłem. Nie przewidziałem, że nie mam w ogóle serduszek, także e, poleciałem na szkieleta, bo pomyślałem sobie, że fajnie by było mieć kości, e, żeby oswoić psa. <laughs> I e, no nie przemyślałem tego, e, że to się może tak skończyć, więc myślę, że sobie tam wejdziemy po węgiel, e, żeby przepalić sobie co nieco. E, ale musimy jeszcze sobie sporo, sporo żarcia. I się siekierka skończyła. E, musimy sobie trochę żarcia ogarnąć, bo jak widzicie, z tym zawsze jest problem. A, e, fajna jaskinia, polecam. Moi drodzy, tak przechadzam się po tym biomie, bo na tym zawsze były psy, nie? W sensie wilki, które można było oswoić. I tak chodzę tutaj, chodzę i nie mogę nic znaleźć. No ja nie wiem, co tu się dzieje. Naprawdę. To jest jakaś porażka. Chodzę, chodzę i tylko owce widzę. Cały czas to robi takie nadzieję, że coś białego i owca. Mm. Moi drodzy, wiem, że kiepsko coś widać, ale idzie noc, co dla nas jest mega e, potrzebne w tej chwili, bo musimy sobie nafarmić trochę kości e, i musimy sobie nafarmić trochę nici, żeby zrobić wędkę, żeby wyłowić ryby, żeby oswoić kota. E, ale mimo wszystko ja myślę, że e, będzie z tym taki mały problem, że będę ginął, więc wolę mieć łóżko, w razie co ja ucieknę, sobie zrobię dzień e, i będzie git. Bo nie mam jeszcze pieczonego jedzonka, przez co ciężko mi będzie panować nad głodem. Wiecie, o co chodzi. Moi drodzy, mamy wilki, ale ja mam tylko dwie kosteczki i jakoś nie widzę szkieletów, także zobaczymy, zobaczymy, może gdzieś tu będą jeszcze szkielety. Na razie tam są zombiaki. Fajnie jakby się udało je oswoić, z drugiej strony ech, no będziemy musieli żyć z czym będziemy żyli, nie? No niestety nie udało się go oswoić, także szukamy szkieletów.
Dobra, moi drodzy, mamy psa. E, udało się, mamy oswojonego psa. Została nam jeszcze jedna kostka, także spróbujemy. Super, mamy dwa psy. Okej, jakby się tak nie dało od razu. E, I teraz nie wiem, w którą stronę się kierować. E, fajnie by było znaleźć dżunglę, bo tam byśmy mieli papuszkę. Ja też starałem się trochę nasionek zbierać w międzyczasie. E, no ale wiecie, jak to wychodzi. E, mamy też nici, e, także możemy sobie na spokojnie zrobić wędkę. E, I nie wiem, chyba to jest czas, kiedy e, noc już nam jest niepotrzebna i chyba możemy ją zakończyć. A, tu ogólnie e, szkieleta gonią. Okej. Jakieś... Nie, nie ma kości. Dobra. To chyba zrobimy po prostu dzień. Moi drodzy, masakra, ten biom się ciągnie i ciągnie. Ja nie wiem, co tu zrobić. Tam jest w ogóle azalia jakaś. Okej. Ale nie tego szukamy. Niestety. Szukamy jakiegoś... No i tu są psy, serio? Ja pierdzielę, no. Boże drogi, co ten Minecraft? Tam jest zwykły las. My potrzebujemy dżungli, albo pustyni, albo najlepiej sawanny. Tam by były lamy. Eee, robimy łódkę. Moi drodzy, biegnę, biegnę, biegnę i ten biom się na szczęście skończył. Tam jest końcówka tego biomu, a tam są bagna. E, I pomyślałem, że możemy się przejść na te bagna, tylko ja bym sobie zrobił wędkę, połowił trochę ryb, bo to i tak się przyda, żeby oswoić kota, to raz, a dwa, na bagnach może być chatka wiedźmy, w której przeważnie jest czarny kot i byśmy już sobie odhaczyli kota, także e, łowimy sobie.
Moi drodzy, w ogóle nie pomyślałem, że przecież rybki pływają w tej grze już i można po prostu sobie zapalować, nie trzeba łowić ryb. Ale to po prostu siedzę i się wkurzam, że nie chcą brać, także... No nieźle, nieźle, nieźle to przemyślałem, nie powiem. Bo to było totalnie niepotrzebne, jeszcze noc idzie, także można na szybko się przespać i lecimy dalej zwiedzać nasz, nasze bagna, żeby znaleźć tą chatkę wiedźmy. Miejmy nadzieję, że ją znajdziemy. Moi drodzy, mamy chatkę. Tak widziałem, że ją upatrzyłem. O, jest wiedźma. Jest wiedźma, my łuku nie mamy. Nie ta seria. Jest kot, jest kot. Widzicie, tam ucieka kot. Dobra. Psy mi pomogły, o dziwo. Dobra. Ciki, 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 chodź tu. Idzie nieufny. Ale... Za pierwszą rybą, serio? No dobra, kota możemy odhaczyć. Została lama i papuga. Teraz gdzie tego szukać? Moi drodzy, ale to jest polana, ja pierdzielę. Zobaczcie, tu dochodzą bagna i tam są znowu bagna. Tam jest jakaś jaskinia, a właściwie jakiś przesmyk, nie wiem jak to nazwać. Jest całkiem ładny teren tutaj. Aż chce się tu osiedlić, zrobić jakieś takie duże miasto, ale nie, bo mamy challenge. O, szkielet tam był, ale to nas już nie urabia, bo mamy psy. Także to, co byśmy teraz chcieli, to jakieś ciepłe biomy. Hmm. Gdzie tego szukać? Moi drodzy, mamy sawannę. To dobrze się składa, bo tu możemy mieć lamy na sawannie. Także czym prędzej pośpieszmy w tamto miejsce i szukamy lam. I jedyne, co zostanie, to dżungla i znalezienie papugi. To może być dość problematyczne, tak mi się wydaje.
Moi drodzy, kręcę się tutaj na tym biomie i nie mogę znaleźć żadnej lamy. Nie wiem, o co chodzi. No jeszcze jedyne, co mi przychodzi do głowy, to żeby liczyć na tego wędrowca, który się pojawia z lamami, ale to by musiał kręcić się w danym miejscu przez ileś dni, bo on chyba co dziesięć dni się pojawia, czy co pięć dni, nie mam pojęcia, ale pojawia się co jakąś ileś dni, więc no słabo to widzę. Moi drodzy, jakaś masakra, nie mogę... Są, pojawiły się chyba. Ja pierdzielę, przecież przeszedłem cały biom. Cały biom i nie mogłem znaleźć tych lam. Boże drogi. Proszę mi tu zaakceptować, proszę. Proszę mnie zaakceptować. Proszę mnie zaakceptować, panie Lamo. Pani Lamo, proszę mnie zaakceptować. Pani Lamo. O, tu jest w ogóle jeszcze brązowa. Pani Lamo, proszę mnie zaakceptować. O, kolejna brązowa. Proszę mnie zaakceptować. Halo, halo. Nie, nie, w dół nie, w dół nie, proszę. A to już, już było blisko, coś czuję. Już było blisko. No, nie. O, poszło, poszło. Dobra. Mamy? Mamy. Czyli zostało nam do oswojenia w sumie papuszka. <gasps> Czy ja tam widzę? Wow, moi drodzy, ale mamy farta. Znaczy farta będziemy mieli, jak tam znajdziemy szybko papuszkę, ale wow! Nie sądziłem, że tam będzie dżungla, no to lecimy do dżungli. Że możecie się nie drzeć, moje zwierzęta. Próbuję nasłuchiwać papuszki. Ale mała ta dżungla, coś, coś się cykam, że może nie być papuszki. Niestety. I no zobaczcie, jaka to jest mała dżungla. Tam już nie ma drzew, tu się kończy ta dżungla i tu też nie ma. I taka mega mini dżungla. Mega, mega mini dżungla. Co jest? Słyszę papuszkę? Halo, halo? Jest papuszka! Papuszko! Papuszko, moja droga.
Naprawdę? Takie nasionka cię urabiają? O, dobra, na szczęście wzięliśmy tą dynię. O, kolejna papuszka. Dobra, ta. Ale mamy już papuszkę. I z moich obliczeń wynika, że to już wszystko. Bo uznajmy, że osioł należy do koniowatych, bo przeszedłem dwie polanki i nie widziałem ani jednego osła. Także szukanie tego osła już nawet nie wiem, na jakim biomie by go szukać. Także zaliczmy go do koniowatych. Także moi drodzy, udało nam się wykonać challenge. Mamy oswojone wszystkie zwierzątka, no prawie wszystkie, bo nie mamy tylko osła, muła i konia szkieleta, które zaliczamy do koni, więc konia oswoiliśmy na samym początku, także mega fajnie, że udało nam się wykonać ten challenge. Jeśli wam się film podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, możecie zostawić też subskrypcję na kanale, to nie przegapicie żadnych odcinków. Możecie zostawiać komentarze, propozycje na kolejne challenge i pamiętajcie, że w sobotę widzimy się na live, gdzie będziemy pokonywać smoka. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!